Witam, tu znowu ja, monlight kropka p l, a to jest kolejny odcinek z mojej serii Let's Play the Flintstones dwa The Surprise at Dinosaur Peak. Jak mówiłem wcześniej w poprzednim odcinku, zwiedzi-, dzisiaj zagramy mecz hokejowy. Mm, hokej to jest bodajże ulubiony sport Kanadyjczyków, ale pewnie nie jestem. A potem pójdziemy do kie-, kamieniołomu. A więc... Come on everybody. Tak. Ty mnie nigdy nie pokonasz. Nigdy! Dobra, może teraz. Nie! Nie! Oh no! No! Why? Why? Okej, to są dwie sposób. Taki i strzelić. Tak zawsze się trafisz gola. Tylko teraz utrzymaj prowadzenie. Mam nadzieję, że utrzymam. Ty, ty. Ty hokeisto od siedmiu boleści. To leć, to leciało. Ja. Ja jagód. Pali się jagód. Sorry za to, co powiedziałem. Muszę się trochę ogarnąć. Dzisiaj też łatwy mecz. trzy jeden. Jeszcze Barney nie wszedł. O, co ja zrobiłem? To nie doleci. A nie doleci. Jedna sekunda do końca meczu. A ja. I zaraz wchodzi Barney. Tam, i wszedł Barney. Mi się zdaje, że Barney jest to trochę słabszy. Mówiłem tylko Barney wszedł i od razu coś mi nie wychodzi. Aj, Barney, Barney. A, jak tak możesz? Ale ogólnie wam powiem, łatwo jest to. Ten, tak, ten, ten mecz. Kiedyś na początkach próbowałem w to grać. Ludzie. Ile się męczyłem. Na tym, że przejść ten mecz. Wszystko było inne, było łatwo, ale to... Ale już nie dramatyzujmy. Tylko wreszcie go pokonamy, bo już mi się nie chce tak w tych łyżwach jeździć. Pewnie z czego one są zrobione? Z kości? Może tych ludków. Odcinają im rogi, te na nosie, a potem czekają, aż urosną. Znowu to była fajna muzyczka. Jak ja ją kocham. Ty, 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 Coś tam, coś tam, coś tam. Szkoda, że nie pomyślałem, ale mogłem do, i do tej serii nakręcić z elfem. Wow. Ale nic się nie stało. Tą serię mogę... Ta seria będzie dość krótka, więc F nie musi mi przy niej towarzyszyć. Choć byłoby fajnie. Ty, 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 ty. Ciekawe, jaki w tym jest boss, bo nie pamiętam. To już nieważne, dobra. Skacz, Fred, skacz! Jesteś silny, wiem, że dasz radę. O, i młoteczek, przyda się. Okej, teraz Barney. I teraz znowu Fred. Nie da się złapać, szkoda. Ale może się odbić? Nie, też nie. Nie lubię ich. Takie to ci wariaci. Walnij się tylko raz młotkiem w geście przyjaźni, a ci od razu zaczną cię biec z tymi swoimi... Nie wiem, co to jest. Młotami pneumatycznymi. Czy czym tam? Tyryry, tyry, ty, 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 tyry, ty, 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 tyry, ty, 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 ty. Mm, o, ty, tyry, ty, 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 tyry. To będzie chyba, to jest moje chyba ulubione zajęcie pod, ulubione zajęcie podczas kręcenia tego let's playu chyba moim jest właśnie ten nucenie tej pioseneczki. Fajna jest, chwytliwa. O, znowu pająki. Nie, no nie toperze. O, jakoś łatwo mi idzie. To dziwne. Teraz skok. Kurde, nie udało mi się. No gwiazdkę bym zdobył. No właśnie. I jump! Wow, prawie spadłem. O, i tu coś chyba mi się daje będzie. A, ten typek! Mogę jest rozwalić. Tylko czekajcie, niech mi się młotki odnowią. Tylko zaraz pierdzielnę z młotka. Okej. I z młotka w łeb. A ty. Robaczku. To był błąd.
No i padł. Będzie World. I kolejny. Teraz taki straczkowaty kolorek ma. Okej, i dalej będzie bodajże rzeka i co to jest? Kopalnia? Nie. Kopalnia? Ruiny? Czy co tam jest? Dobra, to już nieważne. Proszę o komentarze, subskrybację, polecanie mojego kanału, łapki w górę oraz ponowne oglądanie, oglądanie moich innych let's play, bo jakiś, jest ich już parę. Do zobaczenia.